Hej, cześć, witajcie, z tej strony Mateo. Witam Was w kolejnym, już dwunastym odcinku z Army trzy na misji Antistasi, bądź modzie, jak kto woli. Dzisiaj zaatakujemy kolejny outpost i to jest ten. W ostatnim odcinku bodajże pamiętam, że roadblock nam troszkę rozwalił naszego Huntera. Udało mi się naprawić zwykłym toolkitem, więc jeździ, jeździ, skręca, hamuje, jak to w popularnych ogłoszeniach samochodowych jest. Eee, już zjechaliśmy na miejsce, to jest ten outpost z kolejną wieżą radiową. Eee, chcę go przejąć, żeby, żeby po prostu mieć tutaj wszystko przejęte z tej strony. Na wieży? Na wieży nikogo nie ma. Tam jest jakiś kolega. Już kolegi nie ma.
Mortar, two hundred meters, front.
Moździerz, słyszę. Tak myślałem. Tak myślałem. Mój mnie podniesie, czy mnie nie podniesie? Nie zauważyłem tego moździerza na początku. Wziąłem noktowizor, bo mamy godzinę dziewiętnastą, dwudziestą już tak naprawdę. I byłoby, nie byłoby nic widać na odcinku w ogóle. Nie mamy jeszcze nokto odblokowanych, bo one są, przynajmniej te, które ja teraz mam, są dość drogie. A one są fajne, bo mają jeszcze termowizję, która byłaby bardzo przydatna. Moździerz leci, czy mi się wydaje? Nie, chyba nie. Eee, a dlatego na razie używamy tych.
One, taking command.
Nie chcę ich stracić.
Standing by.
Ale musimy teraz się pozbyć tego moździerza. Dobra, moździerz padł.
Hey, cover me while I reload.
Uciekam stąd. Raz zdążył strzelić. Dobra, tam. Na szczęście tam. Elegancko. I teraz możemy podchodzić. Może nie spodziewałem się, że to będzie moździerz. Nie spodziewałem się. Jeżeli macie jakieś pytania, śmiało oczywiście pisać w komentarzach. Ja na wszystko staram się odpowiedzieć. Jeżeli potrafię odpowiedzieć, to staram się odpowiedzieć.
Tego śmiało komentujcie, pytajcie. Hmm, oczywiście przypomnę, zostawcie suba, dajcie lajka, jak się film podoba. A co, i podchodzimy dalej. Moździerz jest. Tam, tam są jeszcze ziomki.
Rifleman, one hundred meters, right up ahead.
Dobra. O, mamy furkę z działkiem. To będzie na pewno fajne.
Soldier, seventy-five meters, front.
Dobra. O, tam jeszcze jest kolega. Dobra. Daliśmy radę.
Medic, seventy-five meters, just up ahead.
Okej, amunicji nie mam. Okej, okej. Dobra. Spróbujemy podejść i się schować do tego budynku. Tam już widzę, mamy kolejną helkę też tutaj. Więc fajnie.
Sniper, seventy-five meters, left.
Tego latarka jest.
Cover me, reloading!
Dobra, tu nie widzę. Dobra. Stąd będzie łatwiej do nich strzelać, bo jestem wyżej troszkę.
Soldier, seventy-five meters, just up ahead. Changing mag!
Dobra. Tu się poddał. Dobra. Dobra, dobra.
Cover me, reloading! Cover me, reloading!
Dobra, dobra. Tu nie ma nikogo, nie ma nikogo.
Gdzie jeszcze nasz jeden leży? Tu leży. Tam jest snajper. Już go nie ma, dobra. Podniesiemy mojego. To jest najważniejsze w tym momencie. Ogólnie seria z Tarkowa będzie się pojawiać co jakiś czas. Nie będę wrzucał odcinków codziennie, bo chciałbym troszkę zmienić format tych odcinków. Nie wrzucać wszystkiego, tylko raczej jakieś takie fajniejsze, ciekawsze akcje.
Give me a second, loading!
Bo po prostu to jest długa gra i no nie chcę mi się też tak wszystkiego wrzucać, bo to myślę, że to może być trochę nudne. Oglądanie wszystkiego. A i oni już mają te celowniki nawet. Czekajcie. C M L. O, wrzucę fajnie.
Motherfucker! I'm friendly, cease fire! Fuck, one of our guys is down!
No mogliby ich podnieść, nie? Ale coś oni się nie za bardzo do tego rwą. Samo chciałbym wycinać też takie odcinki, takie momenty, jak tam nic prawie nie robię. <clears throat> Tutaj, żeby też właśnie więcej było na tym odcinku. No nie. Dlatego... Hmm. Zobaczymy jeszcze tutaj, czy nikogo nie ma. Ale nie widzę też nikogo. Szczerze wolał Mavsa teraz mieć ze sobą, bo jak coś przyleci, to po prostu z Mavsa wysnajpię. E, jakaś helka czy coś. Bo ten Mavs jest pod tym względem lepszy, że nie trzeba nim namierzać. A czasem trzeba jednak szybko oddać ten strzał. Mavsy też tu mam, Mausery, Sigy, Sig Sauery. Yy, amunicja jakaś tam, magazynki. Charge. Czy co, wiecie co, zrzucę to, zrzucę to. Wezmę Mavsa. Dobra. Ich tu, ich tu zostawię, idę sobie po Huntera, podjadę tutaj. I będziemy i z, kliknę flagę i widzimy się zaraz, jak będę albo się bronił, albo już jak będziemy robić coś kolejnego.
Wracamy po cięciu. Stwierdziłem, że przejść w tamten outpost. Z tej strony nie ma żadnego outpostu innego, więc rzucę się na głęboką wodę i przejmiemy sobie militarkę. Czy się uda?
Enemy spotted east of me.
Nie wiem. Postaram się zrobić tak, żeby się udało. Gdzie jest drugi moździerz? Ogólnie dowiedziałem się tyle, że ten outpost był osłabiony, przez co nie będzie tutaj tylu tak naprawdę przeciwników. Już zauważyłem, że nie ma tutaj e, pojazdów opancerzonych, więc jest na pewno łatwiej. Jeszcze jest jakiś moździerz. Muszę się teraz przenieść stąd. Jeszcze jakiś moździerz jest, tylko nie wiem gdzie. Tam jest moździerz. Gorsze jest to, że ja go tam nie widzę, tego moździerza. Wziąłem oczywiście snajpę, bo tym będzie to najprościej zrobić. Bo moi będą podchodzić na blisko, ja im robię jako wsparcie. A że mam chyba dziewięć tych snajperek, to są nieograniczoną ilość amunicji, to sobie... To sobie przysnajpimy troszkę. A to nie jest takie proste też. Czy oni wysyłają dwa czołgi z tamtego outposta? Okej. Czy ja mam... Nie mam airstrike'ów żadnych. A, szkoda. No właśnie.
No, nie mam żadnych airstrike'ów niestety. A przydałoby się mieć. On to przeżył? Dobra, skupię się na tych, co tutaj są. Bo to jest akurat ważniejsze, żeby moi mogli wejść sobie na spokojnie do bazy i też atakować. Dobra, działko zdjęte. Skąd do mnie strzelają? Nie mam pojęcia. Czy ja coś... Nie, to tylko stamtąd, bo tu nic nie ma więcej.
Help me!
Okej. Przeniesiemy się trochę w tamtą stronę. Eee. Okej, jadą te czołgi, oni, one jadą z tej strony. Jak ja bym się dobrze ustawił, to może bym je od tyłu ustrzelił. Ja mam mod jedynkę, mam mod jedynkę, super. Tu mam budowany ten. Muszę zobaczyć ten dalszy moździerz stąd gdzieś. Będzie Strider, będzie cysterna. Jadą, słyszę ich. W Hunterze mam zapasową amunicję ogólnie. Cały Hunter jest zapakowany praktycznie amunicją. Bo stwierdziłem, że to będzie najlepsza opcja. Zapakować wszystko tam. Jadą? Okej, to jadą, jedzie, jedzie jeden slammer. Ciekawe, co jest drugie. No tam jadą? No pokazuję, że tędy jadą. Okej, tak, tu i tu pewnie, tamtędy jakoś. Dwa slamery jadą. Oj, niedobrze. Niedobrze. Okej, jeden jedzie tutaj, drugi jedzie tam. Czyli się rozdzielają. Ale moi wchodzą już też do bazy, do środka.
Muszę bardzo uważać, bo mnie może z tamtej strony jeszcze ubić. Niedobrze. Niedobrze się ogólnie robi. Ale już jest coraz bliżej, jest ten slammer tutaj. Tylko wyjedzie mu od góry, walnę strzała. Wierzę, się postaram. To może chociaż mu disabluję działo. Albo samą wieżę, to by było najlepsze. Wtedy nie będzie mógł strzelać. dwieście sześćdziesiąt metrów. Kurde mol. No i dupa. Dostał. Ale nie padł. Są tam moi, może zaraz moi go będą mogli strzelać do niego. Ja to stąd uciekam. Biegnę do Huntera po więcej amunicji. Zaraz będziemy w niego strzelać. Jak nie, to będę więcej rekrutował jednostek dla siebie. I będziemy jakoś go atakować. Dobra. No dawaj, tego nie chowaj, tylko bierz to. Troszkę za nisko. Ide- idealnie. Idealnie. Nie wiem, czy on mi tu właśnie nie wjeżdża. Ten drugi. Tak dziwnie blisko to słyszę. No bierz to. Dwóch, jednym strzałem. Dobra, padł. No i gdzie ten czołg jest? Ja go słyszę bardzo blisko. Tam jest. Już się na mnie patrzy, niedobrze. Dobra, jeden padł. Dobra i tyle. Tamtego muszę zdjąć. Ty co oni? Wychodzą z pojazdu, czy co?
Czy może i zajdę od drugiej strony i im od tyłu jakoś wstrzelę się? A, zaraz zobaczymy. Jeszcze bardziej od tej strony jeszcze, bo on mnie zaraz zobaczy. Okej, okej, okej. Zaczął się patrzeć w tą stronę teraz. Ale my sobie uciekniemy.
Damn it! Damn it!
Dobra, dobra, nie strzelać do mnie. W tym odcinku będzie trochę więcej akcji niż w poprzednich. Wrócił do pozycji swojej wyjściowej. Dobra, na razie się skupię na tym, żeby moim tu pomóc. Tam są jeszcze przeciwnicy.
They're suppressing me! Help!
Dobra, tych już nie ma. Tam nie siedzi ktoś. Siedzi. Dobra. Tam jeszcze ktoś łazi. Dobra, nie ma go. Tu jeszcze idzie. Dobra, minus. Z tej strony jeszcze słyszę strzały jakieś. Czekajcie, żebym ja zobaczył go. Tam jest. Dobra. Tam wszyscy nie żyją. Tam jeszcze żyje kolega jakiś. Już niedługo.
Enemy spotted east of me!
sześćset trzydzieści dziewięć, sześćset i kapkę do góry. Idealnie. Dobra, weźmiemy jeszcze jedną rakietę do Mavsa i od tyłu spróbuję podejść do tego czołgu. Znowu go strzelić. Mam nadzieję, że się uda. Gdzie do snajpy też sobie wezmę. Ogólnie problem w tym, że jestem przeciążony, więc nie mogę prawym przyciskiem brać, ale jak przyciągnę, to przejdzie. Więc podejdziemy sobie do tego, do tego slamera. Się napiję kawki. Nagrałem to o dwudziestej drugiej, piję kawę. Bardzo mądrze.
Dobra, tu chyba jest ogólnie względnie czysto. Mi się wydaje, bo nawet nie słyszę żadnych strzałów. Więc wydaje mi się, że udało nam się przejąć militarkę. Oho, ruszają się, ale chyba wieża im padła. Uciekają już. No Slammer jest mocny ogólnie. Tak samo jak, no wszystkie w sumie czołgi są dość mocne. Bym miał tylko Titana, nie spodziewałem się tego, a myślałem, że będą jeszcze tutaj przeciwnicy. A jak ogólnie pojazd jest wyłączony, to nie da się go chyba namierzyć. Tak mi się wydaje, bo zawsze jest problem, że namierzyć pojazd, który jest wyłączony. Jeżeli był włączony silnik, na spokojnie, ale jeżeli był jakkolwiek, cokolwiek stał po prostu, był z włączonym silnikiem, nie mogłem go namierzyć Titanem. Dlatego wziąłem Mavsa. Tak to bym wziął Titana do tego. Dobra, idę tam. Spróbujemy go ubić. Wezmę jeszcze to, żeby szybciej trochę przebiec. On ucieka w tamtą drogę chyba. Tak. czterysta metrów. Czyli tutaj. Za blisko. Znaczy za, za nisko strzeliłem.
I need help from someone!
Tego też nie trafiłem. Dobra, ucieka to niech ucieka. Damy mu spokój. To w tych drzewkach nic, nic. To lunetkę sobie zmniejszę troszkę. Tamto są moi. Dobra. Moich wszystkich. Niech idą tam, na faktorkę. Pytanie, czy nie, nie zbugowali wszyscy. Bo to też jest możliwe. To jest bardzo możliwe, bo żaden skład się nie rusza. Tego musimy ich manualnie ruszyć.
Move to grid zero, six, three, one, four, eight.
We're taking casualties! Help!
Dobra. Wszyscy idą. No tak, gdzie ja jestem?
One. Sit rep. Move to grid zero, six, three, one, four, eight.
Wszystkim dałem ołów.
Move to grid zero, six, three, one, four, eight.
Niech oni wszyscy idą.
No tam, a i do moździerzy jeszcze. Czyli tam jest ten moździerz gdzieś. Czyli ten moździerz gdzieś tam jest. Dobra. Czy oni się już ruszają jakkolwiek? No nie, no nie, nie chcą się ruszyć w ogóle. No, widzę właśnie, że tak to średnio. No ta A I właśnie tak średnio działa, powiem wam. Nie podoba mi się to. Co, przyciszymy sobie to. Sobie tutaj zjadę. No i co? Dzisiaj zrobiliśmy dużo. Nam, udało nam się dużo przejąć. Naprawdę jest fajnie. I wiadomo, ja sobie tu ich pozbieram. Porobię, co mam porobić. Eee, Wszyscy nie żyją, nie żyją. Okej, tu jest dział-, działko. Już działka nie ma. A no tam był moździerz, nie widziałem go nawet. Nie widziałem go naprawdę. Więc sobie wszystkie te ekipki odeślę jednak do bazy. Niech idą. Dobra. Sprawdzę jeszcze, co jest w skrzy-, w skrzyneczce, bo są dwie, widzę skrzynki. H K, Titany, M G czterdzieści dwa, A D R, amunicji w ciul, kiski, satchel. Dobra, luk-, lukniemy jeszcze tutaj i będziemy kończyć odcinek. Ale na razie jeszcze zobaczymy. H K też, Mavsy, Mausery P zero siedem, Titany, Nocto, tłumiczki, U A V Terminal, miny. Okej, fajnie. E, a więc tak, dziękuję za oglądanie w tym odcinku. E, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. I... O kurwa. Mm. Nie wiem, skąd się to tu wzięło. Więc poczekajcie jeszcze chwilę. No, dobra. Więc w tym odcinku to było na tyle. Widzimy się w kolejnym. Do zobaczenia i cześć.